Jeśli cierpisz na nadciśnienie, wiesz, jak trudno jest utrzymać ciśnienie krwi pod kontrolą. Nadciśnienie to poważny stan, który może prowadzić do poważnych powikłań, takich jak zawał serca, udar mózgu i niewydolność nerek. Przez lata cierpiałam na nadciśnienie i czułam, że nie mam kontroli nad swoim zdrowiem. Moje ciśnienie krwi było wysokie nawet wtedy, gdy regularnie brałam przepisane mi leki. Wtedy zdecydowałem się wypróbować A-cardin, aby zwalczyć nadciśnienie. Na początku byłem nieco sceptyczny, ale po kilku tygodniach przyjmowania suplementu zacząłem odczuwać różnicę. Moje ciśnienie krwi zaczęło stopniowo spadać, czułem się bardziej energiczny i mniej zestresowany. Po kilku miesiącach stosowania A-cardin miałem kontrolę u mojego lekarza i był on pod wrażeniem moich wyników. Moje ciśnienie krwi mieściło się w normie i byłem zdrowszy niż kiedykolwiek. Naprawdę wierzę, że A-cardin była kluczem do kontrolowania mojego nadciśnienia i poprawy jakości mojego życia. Gorąco polecam każdemu, kto zmaga się z nadciśnieniem, aby spróbował tego produktu i zobaczył różnicę. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak A-cardin może pomóc kontrolować nadciśnienie i poprawić swoje zdrowie, odwiedź oficjalną stronę internetową już teraz. Tam znajdziesz szczegółowe informacje na temat produktu, jego składników i jak działa, aby zmniejszyć ciśnienie krwi. Link do oficjalnej strony internetowej jest dostępny w opisie poniżej. Kliknij na link, a zostaniesz skierowany na stronę, gdzie znajdziesz wszystkie potrzebne informacje na temat A-cardin. Mamy nadzieję, że ten przegląd wideo był dla Ciebie pomocny, aby lepiej zrozumieć, jak nasz produkt może pomóc w walce z nadciśnieniem i poprawić ogólny stan zdrowia. Jeśli podobał Ci się ten przegląd wideo i znalazłeś pomocne informacje, nie zapomnij zostawić swojego lajka i komentarza poniżej.